Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek z Tales of Reign Ravine. Słuchajcie, sprawdzimy sobie różne opcje kamery, tak żebyśmy dostosowali sobie jakoś tak, żeby, no wiadomo, żeby było jak najlepiej. Ja mam tutaj soczek, mam nadzieję, że jakoś bardzo nie będzie wam przeszkadzał mikrofon, który gdzieś tu będzie się pojawiał. A tymczasem lecimy. Słuchajcie, słyszałam, że można tutaj w tej grze jeździć gdzieś w teren, jeśli się ma tego wykupionego. Także zobaczymy sobie to zaraz, oczywiście, bo jestem mega ciekawa. Weźmy sobie naszego ukochanego demonka, no bo jak już mamy okazję, to go sobie weźmiemy. No i teraz tak, tutaj w ogóle, o właśnie, bo co ja miałam powiedzieć? Miałam wam powiedzieć, słuchajcie. Było tak, że ja faktycznie nie wiedziałam, że te numerki na przeszkodach mają jakiekolwiek znaczenie. I naprawdę dziękuję każdemu, kto gdzieś tam mi to podpowiedział. Pamiętajcie tylko, że jak ktoś gra w grę i ją nagrywa i gra pierwszy raz w jakiś tam coś, na przykład właśnie tak jak ten tor przeszkód, to mogłam nie wiedzieć, mogłam nie zauważyć, mogłam nie dowidzieć nawet. I wiem, że tam się parę osób rzuciło właśnie w komentarzach na zasadzie o, jak można nie zobaczyć i tak dalej, że to łatwe i tak dalej, i tak dalej. No spoko, dla niektórych może być i łatwe, dla innych mniej. To nie było dla mnie takie oczywiste, bo w niektórych grach numerki są, faktycznie są, ale nie są tak ważne i tak istotne, jak tutaj były. Dlatego też nie zwróciłam na nie uwagi w pierwszej chwili po prostu, wiecie, nie wiedziałam. To nie tutaj. Sprawdzamy, czy faktycznie ten w teren można pojechać. Tutaj nie chyba. Czekajcie, bo tutaj coś jest, ale to chyba nie. To chyba nie to. Tutaj jest jakaś... Tutaj wszędzie jest... Widzicie? Nie da się tu wyjść. Staff only. Tutaj jest... O nie. Czyli tu nie można. Tu są jakieś kwaterki. Też jest stajnia, do której też my nie mamy dostępu na razie. Czyli tu się nie da. A tu? A tu co tu jest? Co tu jest? Da się tu cisnąć? Nie da się. Czyli... Nie wiem, może nie wiem gdzie, ale w ogóle ktoś się mnie pytał, jak się robi widok pierwszoosobowy, więc klika się na klawiaturze C. No i co? <laughs> Tutaj chyba nie można, ale wiecie co, wejdźmy sobie do stajni. Inaczej. Odłóżmy na razie demona do boksu i zobaczymy tutaj. Riding lessons, tutaj dresaż jeszcze nie mamy jedno, no i dobra, to wszystko stąd. To very important. Piercing. No nie, no tutaj chyba nam nic takiego nie pokazuje, jest tylko to. Ale mamy chyba to na złoto, tak? Mamy to zaliczone czy nie? Mi się wydawało, że...
Dressage. Riding a young horse. Dressage basic. Nie, chyba nie mamy tego. Ale nie, wiecie co? Ja bym chciała naprawdę przejechać sobie tamten tor, na przykład, nie wiem, bo ten konik jest chyba tylko i wyłącznie do dresażu, ale zobaczymy, w ogóle mega ładny ma zestaw. Mega, mega mi się podoba. Zobaczymy, co tutaj jest na tej tablicy. Może tu będzie coś. Tutaj nic takiego nie ma. A tutaj? A, tylko to. <gasps> Max 80 centymetrów. Dobra, jakbyśmy mieli to zrobić, dajcie mi chwilę, ja sobie to szybko przestudiuję i zrobię sobie w ogóle zdjęcie tego. Będzie mi łatwiej. Dobra, i z tym zdjęciem spróbuję to przejechać. Odstawię sobie na razie mój soczek. I o matko, trzymajcie kciuki. Ja sobie tutaj jeszcze tak jakoś ten telefon postawię, żeby wiedzieć mniej więcej. Boże, <laughs> ja się tak stresuję zawsze, jak mam tu jechać, masakra. Nie, ja nic nie widzę, czekajcie jeszcze chwilę. Dobra, niby mam, niby tu widzę. Studiujemy. Start. Jedziemy w prawo na pierwszą przeszkodę, drugą przeszkodę, robimy pół woltę, zawracamy na tą wodę. Jedziemy dalej, to na wprost, potem tu na górę, w dół. Dobra, będziemy patrzeć po numerkach. <laughs> Ale z tym tutaj może być problem, bo tutaj to już za górką. Tu, tu, tu. No dobra. <laughs> No dobra. Let's go. Jedziemy na górkę, żeby zacząć, tak? Tak, dokładnie. Ciekawe, czy ten konik faktycznie da radę. Zaraz sobie to sprawdzimy. Na górę i wtedy tam. Dobra. No to mamy pierwszą przeszkodę. Jak ty się w ogóle zachowasz? Okej. Tutaj chyba nam każe jechać. Nie, tu jest dwójka. Dobra. <laughs> Okej. Już to ogarniam, już to nadrabiam. Już szybciutko, szybciutko! Dobrze. Mamy dwójka, teraz trójeczka. Tak jest. I tutaj chyba trzeba zrobić tą półwoltę. Tak, mamy czwórkę. Czekajcie. Dobra, moment. Moment. Potem trzeba przez... Tak, mamy piątkę naprzeciwko. <gasps> Nie patrzyłam, już patrzyłam tam. Dobra, piątka. I teraz czekajcie, teraz szukam szóstki. Tu przeskoczyliśmy. Trzeba jechać tutaj na szereg, tak? Tak jest. Szóstka, siódemka. Uwaga, jak ja to przejadę za pierwszym razem, to będzie hit. Tu ósemka.
Dobra. I to jeszcze na koniu do dresażu. <gasps> Hit po prostu. Dobra. I tu mamy dziesiąteczkę. I okej. Teraz tu, tu, tu. I przed wodą. Przed wodą. Nie, nie, nie. Przed wodą, czyli musimy pojechać tu. Tak? Tak, jedenastka. To chyba będzie to. Czekajcie, tu mam... No, dobra, dwunastka. Nie, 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 nie. <laughs> Jedenastka, dwunastka. Teraz tu, dobrze. Ja to przejadę. Wiem, byle jak, ale przejadę. <gasps> Tak. Tu jest dwunastka, trzynastka, czternastka. <gasps> O nie! Zaliczy nam to? Ja wiem, co tu trzeba zrobić. Trzeba przytrzymać łydki w razie co. Tak, jest. Czternastka, piętnastka. I teraz gdzie? Gdzie teraz? Gdzie teraz? Aha, tutaj. Dobra, w tę stronę, przez wodę. Jest, mamy szesnastkę. I teraz tu, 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 tu. Pam! I finish! Jeee! Przejechaliśmy to! Przejechaliśmy to! Dobra, mamy tu kolejny. W sumie możemy sobie wziąć innego konia i spróbować to też przejechać na innym koniu, więc ją odłożymy. Zobaczymy, jak na innym nam się będzie jechało. Weźmy sobie teraz może spota i na spocie sobie spróbujemy, chociaż nie wiem, do ilu on tam skacze, ale spróbujemy chociaż. Dobra, mamy już dwa flo. Bierzemy tutaj. No, nie! <laughs> O nie! Okej, dobra, nieważne. Robię kolejne zdjęcie, będzie mi łatwiej. Naprawdę, jak ja sobie na to patrzyłam, to było mi łatwiej. I szybko studiujemy. Mamy start. W ogóle przepraszam Was, że tak mówię dziwnie, ale cały czas po prostu mam katar i jestem chora, więc mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Mamy <clears throat> start, jedna, druga przeszkoda. Na trzecią musimy zrobić kółeczko, potem tam na wprost, dwie przez wodę. Tutaj następna ta niebieska, później dwie niebieskie. Liczą czas, trzy pod rząd na skosie, tam, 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 przez ten mostek i do finiszu trzeba zakręcić. Dobra! Okej, niech będzie. Jedziemy. Ciekawe, jak na spocie nam się uda, więc na finisz musimy pojechać, na finisz, na start, z tamtej strony. Dobra, to jedziemy. O matko. Ciekawe, czy ty, koniu, dasz radę w ogóle. Czekajcie, ja sobie wezmę takie ładne, takie ładne ten. Dobra.
To jest jedynka? Nie, czekajcie. Nie, jedynka jest tam dalej. Tutaj gdzieś. Tu jest jedynka. No, okej. <gasps> O Boże, to będzie ciężkie. No i jedziemy. Jedynka. Dwójka. I czekajcie, bo zgłupiałam. <laughs> Dobra, w tą stronę w ogóle miałam zrobić? O mój Boże, czekajcie. Jedynka, dwójka. <clears throat> Nie w tą stronę. Jeszcze raz. Give up i jeszcze raz to zrobimy. Bo mi się wydaje, że coś tam pokręciłam. I to na pewno nie mi się wydaje, tylko po prostu na pewno tak było. Ja sobie tu przejadę i zobaczę tylko, gdzie ta przeszkoda jest, dobra? Bo tak, tu mamy 15, no to dobra. Dobra, i aha, 3 tutaj jest. Okej, czyli już mniej więcej wiem. Spróbujemy sobie tak przejechać. Jedyneczka, dwójeczka. I ja pojadę sobie w tą stronę. Pewnie trzeba było w tamtą, ale ja sobie pojadę w tą. <laughs> No nic, trudno. Ważne, żeby przejechać. Okej, mamy. Następne. Jedziemy szybciej. Oho, tu trzeba będzie, podejrzewam, przytrzymać. Dobra. I teraz tam z tyłu. A nie, czyli jednak tutaj. Dobra, bo wiecie co, na rysunku to wyglądało tak, jakby trzeba było jechać tam za, ale to trzeba jednak tutaj. Będę oczywiście poprawiać te swoje skory. Jeszcze raz. Ale no to z czasem. Z czasem chciałabym to poprawić na pewno. Dobra, szybciutko. Już teraz wiemy, nawet postaram się skręcić w dobrą stronę. No dawaj, dawaj, koniu. Halo! <laughs> Nie zabijajcie mnie za to, błagam! Postaram się nie zwalić tego. Dwa. I teraz tu. Pach, pach, pach. Boże, nie ta łydka, nie ta łydka! <laughs> Go! Dobra. I teraz tutaj mamy czwóreczkę i piąteczkę u góry. O, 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 o. Tak jest. Widziałam te twoje łóżka w dole. A, nie ta łydka znowu! Zrzuciłam. No nie. O, dobra. To teraz musimy tutaj podjechać i tutaj skręcić. Szósteczka. Siódemeczka. Ale lecimy. Wow! Ósemeczka. O matko, dziewiątka to tak tutaj bliziutko. Dziewiątka. Dziesiątka. Jedenastka. Dokładnie, tak myślałam, że to... Ej, czemu?
Dlaczego? Przecież dobrze to zrobiłam! No nie! Why? Dobra. Kurde, no! Przecież to dobrze szło! Aha, escape to pauza. No dobra. No ale dobrze mi szło. 1. 2. Teraz już idzie prościej. Serio, jak już ogarnęłam, o co chodzi i w ogóle gdzie, co, jak, no to wiadomo, zdecydowanie prościej. I teraz szybciutko lecimy. Ciekawe, czemu on nie chce biec szybciej. Ło, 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 te uszka w dół to były piękne. O, nie pomyliłam teraz nawet łydek, no łydek. Dobra, i teraz stamtąd, dobrze. I uwaga, robimy najazd. Pach! Pach! 7, 8. I teraz na dziewiątkę też taki najazd trzeba tutaj zrobić od razu. O! Dobrze, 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 dobrze. I szybciutko. O! Nie wierzę w to. Zapomniałam o tym, że ten koń tak robi. Serio, a tam tak... Aj, dobra. To nic, teraz przytrzymam. I zrzuciłam. I <gasps> zrzuciłam! No nie! Tu jest 14. Dobra. 14, tu będzie 15. 15 teraz. Halo, mnie tu. Czekajcie. Tu jest 15. Potem tutaj tu 16. Dobra. 17. Ważne, żeby przejechać. Wiecie, to, że tam mamy punkty karne, to już trudno. 18. Aha, czyli to już jest finish. No i dobra. <laughs> No trudno, ale zrobiliśmy. Powiedzcie mi, gdzie ja mogę wyjść na ten, w sensie w teren, bo mówiliście, że się da. W ogóle chcę jeszcze jedną rzecz sprawdzić, bo parę osób mówiło, pisało o tym, że można sobie ustalać samemu tory przeszkód. Więc się zastanawiam, gdzie i jak to zrobić i czy faktycznie jest taka możliwość, bo jeśli jest, to byłoby mega fajnie. Czekajcie. No to na przykład byśmy sobie powiedzmy, nie, weźmiemy sobie to, no i dobra, no i... <laughs> No i jak? Nie mam pojęcia. <laughs> Słuchajcie, nie mam pojęcia. Naprawdę nie wiem, jak to zrobić.
Nie mam pojęcia. Naprawdę. Możecie mnie zastrzelić? Nie wiem. Tutaj mamy w ogóle za wysokie przeszkody, więc byśmy musieli tego konika odłożyć. I jeszcze sobie możemy spróbować troszkę poskakać na tym... Nie, tutaj też jest coś do... A, to nie, to nas nie interesuje raczej. Ja bym właśnie chciała zobaczyć, czy faktycznie da się jechać w teren. Bo fajnie by było. Bo tam ze stajni się nie da nigdzie wyjechać. Tutaj też nie. Czyli tak jakby na razie jesteśmy zamknięci. W ogóle tak. Aha, bo to jest ogólnie... Okej, dobra, teraz ja już rozumiem wiele rzeczy. Mamy tutaj ponumerowany ten tor w ogóle. Tak samo jak te wszystkie poprzednie tam, więc spróbujemy sobie go przejechać, jak chcecie. Mamy tutaj dość wysokie przeszkody, także... Dobra, mamy jedyneczkę. No tu musimy skrócić na pewno, bo... O, dobra. Tu mamy czwórkę, ale nie jedź tak szybko, naprawdę. Dobra, gdzie jest piątka? Trzeba się rozejrzeć. Tu czternastka, a piątka? Dziesiątka, ósemka, <gasps> a piątka? Siódemka. Czekajcie. Czwórka, no a piątka? Nie wiem, gdzie jest piątka. Serio. Może tam? Może to trzeba tam przejechać. Teraz zobaczymy. Tak, dlatego jej nie widziałam. Dobra. Czy ty się boisz, koniu, tych przeszkód? Nie, ty się nie boisz, okej. No i tu była gdzieś siódemka, no nie? O, jest, dobra. Jest, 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 jedziemy. Ładnie! <laughs> Ósemeczka i teraz tu gdzieś była właśnie. Boże, patrzcie, jak blisko. O nie, tu mamy szereg w ogóle. Totalnie nie. No nic, dobra, staraliśmy się. Słuchajcie, misiaczki, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o łapeczce w górę i o komentarzu. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Do następnego, trzymajcie się i cześć!